Jako Zachodnia Izba Przemysłowo-Handlowa właśnie zakończymy już realizację projektu N G O plus Biznes równa się sukces. Chcieliśmy, żeby organizacje pozarządowe pozyskały wiedzę i umiejętności, jak pozyskiwać środki zewnętrzne, również jak prowadzić własną działalność gospodarczą, bo to też jest osiągalne. Żeby te cele osiągnąć, czy tak zwaną, przeprowadzić skutecznie tak zwaną ekonomizację organizacji pozarządowych, zrealizowaliśmy szereg działań. Były to szkolenia merytoryczne z zakresu zarządzania organizacją, zarządzania zespołem, ale także zarządzania projektami, pozyskiwania środków zewnętrznych, z zakresu promocji, reklamy. Także zrealizowaliśmy działania doradcze, które były realizowane zarówno w formie indywidualnej i grupowej. Zadbaliśmy także o promocję organizacji pozarządowych poprzez promocję i prezentację poszczególnych organizacji w dodatku do Głosu Przedsiębiorcy, który jest miesięcznikiem wydawanym przez Zachodnią Izbę Przemysłowo-Handlową, skierowanym do przedsiębiorców. Zrobiliśmy to celowo, żeby biznes poznał potencjał organizacji pozarządowych, które działają często po sąsiedzku. Nie znamy ich, warto wykorzystać ich możliwości, zaskarbić sobie jako również jako współpracowników w codziennym funkcjonowaniu.
Myślę, że potrzeba świadomości, nie? Żebyśmy to rozumieli, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy byli dobrze do siebie nastawieni. Jeżeli będziemy o tym rozmawiać, jeżeli będziemy szanować każdego człowieka, widzieć w nim wartości i akceptować wady, które ma, ale też prosić, żeby on akceptował wady, które my mamy, to wtedy możemy tworzyć dobre relacje, a na tych nam bardzo zależy. To, to one budują nasze szczęście, zadowolenie i jakość życia. Każda osoba ma różnorodne cechy, to wyposażenie fabryczne albo talenty różnorodne i mm, potrafią być kreatywni, potrafią motywować innych, nie? Potrafią być innowacyjni, a to powoduje, że możemy tworzyć lepszy świat.
Osoby neuroróżnorodne są uczestnikami naszej zbiorowości, naszej społeczności i naszego rynku pracy. Pracodawcy mają często obawy z uwagi na to, że nie mają wiedzy albo praktycznego doświadczenia z pracownikiem z niepełnosprawnością czy z pracownikiem autystycznym. I myślę sobie, że na rynku pracy, tak jak w każdej innej rzeczywistości, nie wszystko jest dla każdego. Natomiast w momencie, kiedy szukamy pracownika o jakichś konkretnych cechach i też o konkretnych umiejętnościach, to ograniczenie się tylko i wyłącznie do osób, które nie posiadają orzeczeń albo są neurotypowe, jest po pierwsze dyskryminujące, a po drugie krzywdzące, a również przynoszące stratę pracodawcy.
Należy nauczyć pracodawców i przedsiębiorców, jak wykorzystać zasoby osób neuroróżnorodnych, też dając im jakby warunki pracy, które pozwolą jakby ten ich potencjał wykorzystać.
Czyli jakby dostosowując do nich miejsca pracy, a jednocześnie dostając w zamian no, ich zasoby, tak, ich kreatywność, ich talenty i wszystkie te rzeczy, które pracodawcy mogą otrzymać od swoich pracowników. Bardzo dużo osób na przykład ze spektrum pracuje przecież w korporacjach, w I T, jakby w biznesie, mogą być niezastąpieni ze względu na pewne swoje takie talenty czy umiejętności.